Witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii kooperacyjnej z Portala Dwójki, w którym wrobiłem Peo. Przywitaj się.
Chy.
Cy. Słuchajcie, on kompletnie nic o portalu nie wiedział i go w to wrobiłem.
Nie wiem, co to jest, czym to się je.
Przeszliśmy przed chwilą samouczek, ale z tego co widzę, to gra się spodobała, więc jedziemy na razie, jedziemy na razie z serią, zobaczymy jak to będzie.
Tak, jest zaciesz. Postanowiliśmy na chwilę odrzucić yy, Tomb Raidera, ale do niego wrócimy. <laughs>
Wrócimy, wrócimy, bo my bez tego nie umiemy żyć, ale na razie będzie portal.
Dokładnie. I witamy po długich przerwach. <laughs>
Wszystkiej maści. Jeżeli brzmię, jakbym, jakbym się cieszył, jak, jak, jakby był zaciesz w domu Gucia, to bardzo dobrze, bo tak ma być. Dobra, jedziemy z tym koksem, stara.
Czekaj, bo ja minutnik, minutnik. Wróć, <laughs> Halina.
Jezu, Hela.
Mogę włączyć?
Tak, włączaj Hela.
Dobra. Trzy, cztery.
Hela, kiedyś nagramy profesjonalny let's play, ale wiesz co, czekaj, w sumie to w sumie to da, ściszę to troszeczkę.
<laughs> Kiedyś tak. A, i to tylko Sardoc będzie nagrywał.
Dobra.
Mogę cię kopnąć w dupę?
Możesz mnie wrzucić gdzieś. Gdzie mnie możesz wrzucić? Kurde. O. O tu. I tu. Żegnaj, wstrętny świecie.
Lol. Matko, co tu się dzieje?
<laughs> Ciekawe te się rzeczy hapenują, prawda?
No, tak trochę. <laughs>
Dobra, to ja teraz idę się spierdzielić.
How can you fail at this?
O, złamałeś się.
It isn't even a test.
Teraz się zrespię. O tu. Dobra, więc jesteśmy w wielkiej komorze. Aha, w ogóle zapomniałem powiedzieć, że to jest seria kooperacyjna, więc fabuła jest kompletnie inna niż yy, w singlu.
Wow. Ta wola, jaka jest fabuła?
Fabuła jest taka, że w portalu pierwszym musiałeś się wydostać.
I hope that was some kind of joke.
Aha.
W portalu drugim też musisz się wydostać, natomiast w koopie to się dzieje już po wydarzeniach z, z zwykłego portala drugiego.
Aha.
No i będziemy sobie testować. E, tylko ty na razie idziesz do czwartego rozdziału, a my mamy zacząć od pierwszego.
Aha.
Jesteśmy, jesteśmy w wielkiej hali, gdzie będziemy testować.
No.
I w normalnej...
A gdzie jest pierwsza?
O tu, tu za tobą.
A.
W normalnej fabule portalnej yy, bohaterką jest kobieta ludzka pod tytułem Chell, natomiast w koopie są dwa roboty. Jeden jest Peabody, drugi jest Atlas. Ja jestem Atlasem, Peo jest Peabody.
Yo.
No, dzień dobry. Dobra, to co? Jedziemy z tym.
Okej, nie wiem, o co chodzi, ale...
Idziemy do teleportera.
Okej.
No troszkę ci, bardziej, bardziej, bardziej do tyłu, bardziej do tyłu.
Ufam ci. Aha, nie trafiłem.
O.
<laughs> Twój partner naukowy.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab. This next test is so outside the box, I can't, I mean won't even tell you what you were looking for.
Siema.
You will know it when you find it.
Aha. No to co, gdzie idziemy? A, tu idziemy.
A.
Dobra, co tu się dzieje?
Wiatru nie ma, w dupę wieje.
O, dokładnie tak było.
<laughs>
I
Ciemność widzę.
ja też.
<laughs> Ty, tu coś jest.
Mamy gdzieś... O, tu, tu, tu coś jest i gdzieś się mamy dostać.
Coś jest. Gdybym był Larą, to bym tutaj po drabinie wchodził. Ała!
Hmm. Tam się, tam jakby się trzeba dostać, tylko jak? Tu nie mogę.
No tak jak? Czekaj, a jakby tutaj spaść?
To się chyba zabijesz, wiesz?
A.
<laughs>
Okej. <laughs>
Nie było pytania. Ja to kiedyś przeszedłem, ale to było dawno i nieprawda.
Aha. Słuchajcie, on przeszedł grę i nie wie, jak grać. <laughs>
Ale to było dawno temu, wiesz, z sześć lat temu. Znaczy, wiem, co tu się robi ogólnie, ale... Ale nie pamiętam, co się w koopie robiło. Wiem na pewno, że musimy się tam dostać.
No to logiczne. Tyle to ja, ja widzę.
Szukam jakiejś... Szukam jakiejś powierzchni.
Białej...
Tak, gdzie by można, gdzie by można pierdyknąć po...
Tak, też szukam.
Nie, tu nie. Aha, to była, to była zwykła barierka.
Biała powierzchnio. Nie.
O!
Mm. Tu wiem, że mogę, ale co mi to da?
Mam wskoczyć w to?
Yy, a gdzie wyjdziesz?
No właśnie nie wiem.
No właśnie o to chodzi, że na razie nigdzie nie wyjdziesz, bo,
Aha.
bo musisz sobie ustawić jeden i drugi, wiesz?
A, to tak działa.
Um, tak, tak działa. Mogę ustawić... O, gdzie wyjdziesz? O! Ty, dobrze, dobrześ zrobił.
To co ja zrobiłem?
Dobrze, gdzieś ty to dał.
<laughs> Nie wiem.
Jeden dałeś tam, a gdzie dałeś drugi?
Właśnie nie zrobił się drugi.
No zro zrobił się drugi, bo gdzieś... A, tam! O! O, dobrze! Jest, gdzie ty gdzieś ty polas?
Tu.
Aha. A, muś, dobra, musimy znaleźć płytę.
Są jakieś dźwignie.
Aha, musimy je włączyć w tym samym czasie, dobra.
Aha.
Gotowy? trzy, dwa, jeden, przestawiamy.
I co?
I nic, i nic.
Fajerwerków nie ma.
Dobra, to nic, to szukamy płyty. Gdzieś tu musi być płyta.
Ale płyta gip gipsowa czy...
No taka, o, widzisz o tu na ekranie?
I... Aha, D V D.
Płyta, po prostu płyta.
Okej.
Um,
Płyta. Płyta. Ej, daj mi flarę.
płytka. Mm.
Płyta. Dobra, ale ustalmy, czy Michael Jackson, czy Enya, czy co?
Yy, pff, nie wiem, chyba wszystko naraz. O, telefon mi dzwoni. Dzień dobry, telefon. Tu nie mo-, tam się, tam by się chyba trzeba dostać, co?
Bo jak oczekujesz, że mam szukać rapu, to nie szukam tej płyty. <laughs>
Aha, aha. Mm.
Telefon ci bzyczy.
Wiem, telefon mnie bzyka. Mm. Co tu się w ogóle robi?
A to, co mi ostatnio bzykało, to widget mi bzykał.
Tak?
No. Napisałem ci zresztą.
Mhm.
<laughs>
Mm.
To może być też, że tutaj tej płyty nie będzie. Może gdzie indziej.
Musimy się tam dostać, ale...
No.
Yy... Spróbujmy jeszcze raz te przyciski, bo ja już nie pamiętam.
Trzy, cztery.
Nie, nic z tego. A, wiem, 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 wiem.
O.
Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Trzy, cztery.
Cztery.
O, tak.
Ale ty nie wszedłeś. A nie jesteś.
A, widzisz, jakie mądre. Jest płyta, trzymam płytę.
Jest. Dajesz. Jak nie pójdzie Enya, to cię zaciukam. <laughs>
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you.
Widzę twój cień.
Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
Ała.
Ała. <laughs>
To co to było?
Ona nas zniszczyła i teraz nas odtworzy, bo zaliczyliśmy test, wiesz?
A. Widzisz.
Widzisz, takie rzeczy, panie.
Co, od nowa jesteśmy.
By completing all test courses, you have achieved Level C security clearance. You may now access all testing courses and three of Aperture Science's one hundred seventy-six restrooms.
Aha, możemy wejść do wszystkich pokojów testowych i do trzech ze stu siedemdziesięciu sześciu łazienek, jakie mają. Mhm. No to dobrze.
To wchodzimy do jedynki znowu?
Tylko czekaj, bo myśmy chyba coś spieprzyli, bo ja mam...
No właśnie.
A... Aha, bo ja mam wszystkie... Widzisz, panie, takie rzeczy. Myśmy poszli od razu, myśmy od razu poszli do ostatniego poziomu.
No.
Widzisz, ja mam wszystkie sześć skończone, ty dopiero... Ty nie masz żadnych i poszliśmy od razu do szóstki. Dobra, to zrobimy...
Nie, do jedynki byliśmy.
Znaczy nie, chodzi o to, że ty masz zaliczony tylko szósty pokój w jedynce, widzisz? Twój pomarańczowy.
A.
Patrzysz się na jedynkę.
No.
Z... Nie ma to jak zacząć, bo wiem, wiem co się stało. Ja to kiedyś przeszedłem i ponieważ ja stawiłem serwer, to liczy się od mojego progresu, a nie od twojego. Dobra, to nie, to na razie y, trzeba to będzie przejść jeszcze raz. O. O, widzi, chodź tu, chodź tu, Peo, chodź tu, chodź tu, chodź do jedynki.
Idę.
Chodź do jedynki. A, tu jesteś, widzisz?
Jestem.
Myśmy, myśmy zaczęli od tego. A powinniśmy zacząć od jedynki. Dobra, to w następnym odcinku <laughs> zaczniemy od jedynki, a nie od dupy strony.
<laughs> Nie no, dalej ten odcinek.
No nie, bo ja muszę mieć chwilkę przerwy, wiesz, także zaraz wracamy i zaczniemy grę od początku. Tak jak to być powinno. Także dziękujemy za oglądanie jednego wielkiego bloopersa i zapraszamy na prawdziwy odcinek.
Okej.
Cy.